Co ja teraz robię przed tą stertą siana? <laughs> Zaraz się dowiecie. To jest prezent od sąsiada, któremu niezmiernie dziękuję. <laughs> Przyda nam się, a jemu to już było zbędne, zalegało mu to w stodole i po prostu chcę sobie to wymienić. Akurat w następnym tygodniu ma przyjechać mu dostawa ze świeżym sianem, a to jest z zeszłego roku, które koń nie przerobił. <laughs> I no nie ma co z tym zrobić, a dla mnie jest to niezwykły pożytek dla mojej gleby. Wezmę to wszystko, całą tą stertę chcę na moje wały, sławetne wały, <laughs> które usypaliśmy wokół stawu, chcę to rozsypać i wyściółkować. Rzucić. Coś tam drapie. Nieźle. Celowałam ten jeden, jedyny raz. Zawsze pudłuję, zatem mam no raczej zeza, <laughs> jeżeli chodzi o celność. A teraz mi wyszło. <laughs> Dobra, jeszcze jedną spróbujemy. Chcę zdążyć przed deszczem, bo widzę, chociaż ja wiem, u nas to zawsze wszystko bokiem idzie. Zapowiadali deszcz na popołudnie. Troszeczkę się zachmurzyło. Tam pod lasem widać takie ciemniejsze chmury, ale znając życie, minie nas wszystko bokiem. Trochę deszczu by się przydało. Dobra, jedziemy. Wydzierowski. Bella, znając życie, to ty się wydzierasz. <laughs> Łaczki. Jak widzicie na załączonym obrazku, w tym roku trochę zniszczyliśmy ziemię naszymi działaniami. Jeżdżeniem ciężkim sprzętem, no musieliśmy zdzierać darń, no i powstały miejsca bez okrywy roślinnej, co w konsekwencji doprowadziło do jej erozji i dwutlenku węgla w niej zawartej. No wyglądała ona na mocno zniszczoną, no niemalże martwą. Zdajemy sobie z tego sprawę, że zachwialiśmy równowagę, no ale cóż, no pewne roboty musiały być wykonane. No wiadomo, te kostki słomy, gdzie niektóre leżały, no, gdzie woda się musiała dostać i troszeczkę są, ale nie wszystkie. Kilka może i w niektórych miejscach i widać, że zresztą widać jak pyli. Pleśń. Nie szkodzi, to się wszystko rozłoży.
Widziałam! <laughs> Widziałam cię! Słuchaj, ja czuwam! Ja mam oczy z tyłu i z przodu. <laughs> Chodź, Golasie, pomożesz. Kurde, leci do klapek. Drugi dzień zabawy z rozrzucaniem siana tutaj na wzgórzu, w naszych wałach <laughs> przeciwwiatrowych. Już to drugi dzień zajmuje. Pierwszą część rozrzuciliśmy razem z Marcinem, to nawet poszło nam całkiem gładko. Natomiast teraz dostaliśmy od drugiego sąsiada, któremu również serdecznie dziękujemy, nowy materiał organiczny, nowe sianko. Myślał, że akurat nada nam się to dla zwierzątek, dla kózek. Niestety deszcz spadł i gdzieniegdzie już popleśniało, było przemoknięte, więc nie mogłam im tego dać. I postanowiłam to rozrzucić, zresztą i tak mi brakowało, na kolejną część wałów, tutaj za mną, która się znajduje. Tutaj, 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 tutaj sobie idzie tak za mną i kolejną część widzicie tam. Została mi jeszcze połowa stoku siana. Zobaczcie, jak to teraz wygląda z tej perspektywy. Tutaj już przykryłam trawkę delikatnie przebijającą się. Wiem, powiecie, że za grubo dałam albo może niepotrzebnie, ale szczerze mówiąc chcę budować w tym roku materię. Nie zależy mi akurat w tym sezonie, żeby była piękna i bujna trawa, <laughs> chociaż na pewno by nie była, bo na glinie to raczej ciężko, żeby cokolwiek rosło. Dlatego nabudowuję w tym roku, uzbrajam się w cierpliwość i czekam na owoce na następny sezon, które mam nadzieję będą obfite. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A zobaczcie, co mój Marcin robi, z kim on walczy.
Tak, walczę.
Z kim walczysz?
Walczę ze ślimakami, walczę ze stonką. Powiem ci, że nawet mi się to podoba. To jest jak wyciskanie syfów.
<laughs> Aha.
Strasznie pękają. Już mam to zrobione, to zostały na mi ostatnie dwa rzędy. Tak wygląda ręka.
Nie widać, musisz podejść troszeczkę bliżej, jeżeli chcesz się podzielić tą niezwykle interesującą informacją.
Uwaga, to będzie makabryczna scena.
O Jezus Maria.
Tak wygląda ręka mordercy.
Ty wiesz, że ty mnie nie dotkniesz.
Wiem.
No, ty pumek zbierz i szoruj się. <laughs>
To jest... <laughs> Wycisnąłem dwa razy dostałem do oka stonką.
Trolu.
No mówię, wyciska się konkretnie jak syfki. I strasznie tu dużo ślimaków, jak tu by się te kaczuchy przydały.
No chyba wiecie co, chyba jutro kaczuszki.
Mamy kaczuchy, ale boimy się z dwóch względów. Raz, że domek mają, wiecie, one są małe. I po prostu, no i żeby jastrząb nie upolował. Jastrzębie siedzą dokładnie tu na drzewach. Nie, już nie dam rady.
No mają tutaj idealne miejsce do polowania, niestety.
Tak wyglądają nasze ziemniaczki, zjadane przez stonkę i przez ślimaczki. Trzeba trochę poplewić. W ogóle nie byliśmy przygotowani na ten styl sadzenia. To było bardzo spontaniczne. Sąsiad wpadł, powiedział, ma ziemniaki, czy chce i mi zasadzi. I jakoś tam się dogadaliśmy. W przyszłym roku chcemy to w słomie robić.
Tak jest. Kompletnie inna metoda. Prawdopodobnie będziemy testować dwie, jedną do góry, będziemy nadbudowywać, będziemy coś jak wieżę robić z ziemniaków. A drugą metodą to właśnie w słomie, co nie?
Właśnie, żeby te pierdoły, które zgryzają nam nasze kochane ziemniaczki, nie mogły się tam przydostać. A ja robię swoje. Ja rozrzucam siano. Poza prezentami od sąsiadów w postaci siana dokładam również obornik króliczy. Klasyfikowany jest jako zimny obornik, więc można go bezpośrednio użyć i nie wymaga kompostowania, więc ma niesamowitą przewagę nad końskim czy krowim i mam go pod dostatkiem, <laughs> więc mogę dokładać ile chcę. A teraz już wiem, co to znaczy określenie słowa z butów. Dosłownie, nie w przenośni.